Czy w naszym namiocie zmieści się kołdra? Witam. Yy, sezon wyprawowy się rozpoczął, a ja chciałbym rozwiać bardzo istotne pytanie, dość często zadawane. Czy w naszym namiocie zmieści się kołdra? Odpowiedź jest bardzo prosta. W naszym namiocie zmieści się nie tylko kołdra, zmieszczą się poduszki i wiele, wiele innych ciekawych rzeczy. No ale żeby to rozwiać, niestety trzeba nakręcić coś, więc pokazuję już Państwu. Zapraszam. Proszę bardzo. W naszym namiocie są raz, dwa, trzy, trzy poduszki i kołderka. Nie specjalnie to układałem, bo wiadomo, wszystko się tu zmieści, na wszystko jest miejsce. Także, także tak to wygląda. Nie ma problemu z, z miejscem w środku. Z miejscem w środku. Otóż, otóż dlaczego nie mam problemu z miejscem w środku? Już Państwu pokazuję. Namiot jest bardzo szczelny. To ta przestrzeń praktycznie odtąd jest pusta. A materiał nie jest aż tak gruby, żeby, żeby to się nie zmieściło. Spakowane. Tak to ma wyglądać. Jest to bardzo istotne pytanie, często zadawane. Mam nadzieję, że rozwiązało problem. Zapraszam do kontaktu.